Nie istnieje żadna sekretna metoda na kontrolowanie jarania. Ale ta metoda naprawdę może Ci pomóc. Spokojnie, to nie magia, to neurobiologia. Twój mózg to narzędzie do tworzenia nawyków. Pokażę Ci, jak to działa. Trigger to coś, co otwiera pętlę nawyku. To zazwyczaj miejsce i sytuacja, która sprawia, że chętnie sięgasz po. Następnie w Twoim organizmie pojawia się C, które nie bezpośrednio prowadzi do wyrzutu dopaminy, czyli hormonu nagrody. To przynosi Ci ulgę i to natychmiastową, co sprawia, że czujesz, że Twoje problemy odeszły w zapomnienie. Powtarzając cały ten schemat, tworzysz nowe połączenia, nowe ścieżki neuronalne w Twoim mózgu, co sprawia, że przy kolejnej tego typu sytuacji chętniej sięgniesz po to rozwiązanie, które wcześniej przyniosło Ci ulgę. To nazywamy nawykiem. Jakie jest rozwiązanie? Zamiast walczyć z nałogiem, po prostu przeprogramuj swój mózg. Jeśli dołączyłeś już do wyzwania koniecznego, to na pewno prowadzisz dziennik konieczny. Jeżeli nie, to link jest poniżej w opisie. Dzięki dziennikowi koniecznemu jesteś w stanie obserwować swoje triggery i dzięki temu łatwiej Ci będzie zmienić nawyk. Zamiast kompulsywnie reagować na trudne sytuacje, zatrzymaj się i zadbaj o naturalną dopaminę. Idź na spacer, idź do lasu, pobiegaj, poczytaj Marka Aureliusza, cokolwiek, co sprawi, że dopamina pojawi się na skutek Twojego wysiłku, a nie za friko. Bo to najprostsza droga do tego, żeby sięgać po po prostu jeszcze częściej. Pierwsze kilka razy jest dosyć trudne, ale zaufaj mi, potem jest już z górki. Dzięki temu marihuana nie będzie pełniła takiej ważnej figury w Twoim życiu, a Ty będziesz w stanie ją wykorzystać do lepszych celów. Ale o tym wkrótce w kolejnych dniach wyzwania.